Jesteśmy na proteście przeciwko ACTA w Krakowie. Zobaczymy, jak będzie przebiegała ta manifestacja.
A ponieważ ACTA można interpretować w sposób bardzo nieprzyjemny dla, dla ludzi, nawet dla twórców, to lepiej jej nie przyjmować. Ja nie rozumiem, po co ją przyjmować, skoro pan minister mówi, że ona jest taka sama jak całe polskie prawo. I pod naciskiem internautów Kongres zawiesił, zarówno Izba Deputowanych, jak i Senat zawiesiły pracę na, na Stopa i Pipa. To jest koniec Stopa i Pipa w Ameryce. Bo to przed wejściem do obrad w ogóle zawieszono. Ale na reszcie świata to te wolności, które są w Ameryce, to mają być zlikwidowane. Otóż ja wzywam do bojkotu towarów amerykańskich, jeżeli Amerykanie będą, będą yy, forsowali Stopa i Pipa na, na, na Warszawę.
Co możemy zrobić?
Robić nacisk w, w internecie. Te, to, to jest bardzo imponujące, ale to nie wpłynie na polityków, ale internet to jest potęga i tam trzeba działać.
Dlaczego protestujecie?
Ponieważ nie chcemy, żeby internet był e, zagrożony. <laughs> Nie chcemy po prostu, żeby ktoś wiedział, co my robimy. Jesteś, jesteśmy osobami indywidualnymi, więc ich to nie powinno interesować.
Ulubione hasło, które teraz skandujecie?
Nie dla ACTA!
Dlaczego protestujecie?
Dlatego, żeby zapobiec cenzurze.
Tutaj jest napisane, e, Donek, przerąbałeś sobie u trzech najliczniejszych grup w Polsce, czyli kibiców, kierowców i internautów.
Dlaczego protestujesz?
Raczej z ciekawości, żeby zobaczyć, jak młodzi ludzie próbują wbić się w całą naszą rzeczywistość.
Donald Tusk! Gdzie masz mózg? Donald Tusk! Gdzie masz mózg?
Stop! ACTA stop! ACTA stop! ACTA stop! ACTA stop! ACTA stop! Demokracji! Nasze prawo! Nie przejdziecie z tą ustawą! Demokracji! Nasze prawo!
Koło, no właśnie, koło.
Uważam, że my ich wybraliśmy, więc oni powinni nas słuchać. Skoro większość Polski jest przeciwko, to powinni z tego zrezygnować.
Co z tą Polską?
Ja się nie wypowiem, bo nie mam słów.
Ja się mogę wypowiedzieć. Jest fatalnie.
Uwaga, uwaga! Rozchodzimy się już do domu. Skończyło się zgromadzenie.
Jeszcze raz bardzo dziękujemy za przybycie. Według szacunków było około piętnastu tysięcy ludzi.
Protestuję w ten sposób, ponieważ ACTA to jest jakiś żart, dlatego ja też wziąłem to pod formę żartu i w sumie poprawiam humory wszystkim i sobie.
Dlaczego się podpisałeś?
Ponieważ uważam, że to godzi w naszą wolność osobistą. No po prostu internet do tej pory, i myślę, że to było zamysłem twórców internetu, miał być źródłem, czy może jakimś sposobem na wolną wymianę bezgraniczną informacji. A uważam, że w takiej postaci, w jakiej jest ta umowa, no niestety nie będzie to już możliwe.
Nie dla ACTA! Nie dla ACTA! Nie dla...
Dlaczego protestujesz?
E, ponieważ chciałbym, żebyśmy nie byli drugą Chińską Republiką Ludową.
Jak przebiegała manifestacja?
Spokojnie, super, udało się naprawdę, cieszymy się, że naprawdę w Krakowie ludzie dopisali. Było, było spokojnie, para, paroma drobnymi incydent, incydentami.
Nie dla ACTA! Nie dla ACTA!
Dokładnie, między innymi takie hasło były głoszone. Ale naprawdę super się udało, cieszymy się wszyscy, cała organizacja jest po prostu zadowolona z wszystkiego.
Dlaczego protestujecie?
Jeśli by można nie udzielać wywiadu, e, mogę powiedzieć nawet dlaczego. E, w mojej opinii wszystko, co powiem, może być wykorzystane przeciwko mnie, więc...
Dziesięciu znajomych zaprosiłem. Reszta jest człowiek człowiekowi przesyła dalej. Jestem no logo, jestem bezpartyjny, bez organizacji. E, założyłem to wydarzenie. Nie mam za sobą pleców, jestem szarym, zwykłym obywatelem.
Aha, to nie zdziwiłeś się w momencie, gdy z takiej małej grupy zrobiła się grupa licząca ponad dwadzieścia tysięcy?
E, tak, jestem zaskoczony liczbą ludzi, którzy chcą e, i walczyć o swoją wolność i nie chcą dać jej odebrać. I bardzo mi się to podoba. Mam nadzieję, że nawet jeżeli rząd podpisze, będziemy walczyć z tym dalej i nie, do, nie dopuścimy w ostatecznym rozrachunku do e, akty. Rząd na początku mówił, że nie ma w ogóle możliwości, ale już posłowie niektórzy zaczynają wymiękać, zmieniać zdanie.
Kiedy skończycie protestować?
Nie skończymy, dopóki nie podpiszą.
A co śpiewacie?
Nie dla ACTA na przykład. E, e, nie wiem, no, e, no różne rzeczy takie e, broniące e, ten internet.
Co jeszcze?
Słuchajcie, bo słyszeliście o ACTA, tak?
Jasne.
Na przykład okazało się, że ACTA napadło w ogóle mojego dziadka ostatnio. Czy powinni w ogóle to zamknąć całe ACTA? Jesteście za tym, żeby było, czy że nie?
No raczej nie, no. Nie, ja tego nie popieram. Generalnie mówią sobie, co chcą.
Dobrze, co nam powiesz o ACTA? Czy powinni w ogóle zamknąć całe te ACTA, czy, czy nie?
Zdecydowanie powinni zamknąć za kraty te ACTA.
Ale dlaczego?
Bo one są y, różowe.
Czyli... Tak, ale to nie, to nie jest rasizm czasem, że jak są różowe, żeby zamykać?
A tak serio, Tak, bardzo wielki rasizm. Nie, tak serio, e, no to ograniczy naszą wolność.
Tam o ACTA, już pytali się dzisiaj ciebie coś?
E, Nie pytano się mnie o ACTA, ale y, jeśli chodzi o ACTA, to...
Dobra. Jesteś piratem, czy, czy właśnie, czy szerzysz piractwo?
Piratem bardziej w formie takiej fizycznej. Zdanie, które mi się najbardziej nasuwa, to jest zdanie z filmu Fight Club. Do not fuck with us.
Można powiedzieć, że na przykład ta ACTA to jest właśnie taki abordaż na wolność człowieka?
Można tak powiedzieć, tak, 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 zdecydowanie. Dlatego my co powinniśmy zrobić? Plunąć ze wszystkich swoich dzieł od burty.